Cześć, Adrian, MotoPodhale. E, nagrałem już film o tym, co wożę w samochodzie i przyszedł czas na to, żeby pokazać, co wożę w kufrach, bo dużo osób o to, o to pytało. Coż ty tam wozisz w tych kufrach? A że jest okazja, bo po, ostatniej, e, po ostatnim powrocie z Alp wszystko wymagało suszenia, bo wszystkie kufry były zalane, więc trzeba było wszystko wyciągnąć i dlatego chciałem wam od razu pokazać, więc jedziemy. Tak to wygląda w całości. A teraz po kolei. Jeden kufer, pierwszy, pierwszy z kufrów, to jest część kuchenna. Stara torba, dość zniszczona, ale daje radę. Dwa metalowe, dwa metalowe kubki, słodzik, kuchenka, bardzo fajna. Do tego zawsze kanister jeden, zawsze jeden dodatkowy kartusz wchodzi. Zestaw garków, jest tu kilka garków. Czajniczek, bardzo fajny, litrowy. Obowiązkowo oczywiście kieliszki, czasami się przydają, super można po ich użyciu dogadać się z lokalną społecznością. Zapas wody, tu bodajże wchodzą dwa litry. Sztućce, e, iskrownik, e, zwykła zapalniczka stara, jakaś gąbka. Dodatkowo e, zasłonka przed wiatrem do kuchenki, miski, talerze, zapasowe kartusze z gazem, mniejsze, ale wystarczają. Zawsze jakiś pasztet musi się znaleźć, bardzo lubię. E, nawet na odludziu się przyda. E, no zawsze obowiązkowo Święta Trójca, bo, bo nigdy nie wiadomo, kiedy się przyda. Zawsze można coś tam załatwić z, z pomocą tych pięknych napojów. A miski i talerze pokazywałem. Zestaw kawy, herbaty, przyprawy, jeszcze więcej kawy, nożyk i tacka, bardzo fajna, mało miejsca zajmuje, a przydaje się. Jest na czym pokroić. Także to jest zestaw kuchenny w jednym kufrze, tym mniejszym od strony rury wydechowej. Drugi kufer to jest bardziej... Wszystko tutaj jest. Obowiązkowo siekierka, zawsze się przydaje. Nóż, mała składana saperka, kilka razy się przyda. Zapas oleju, bo zawsze, zawsze G S-y biorą.
Świetna rzecz, nie wiem kto to wymyślił, ale jest rewelacyjna. Obrazkowy słownik motocyklisty, angielski, niemiecki, rosyjski, hiszpański, ze wszystkimi, ze wszystkimi częściami ważnymi w motocyklu, których w życiu bym nie wiedział, jak się nazywają. Zawsze można nawet pokazać palcem. Książka serwisowa do G S-a niestety zamokła i trochę wygląda tak, jak wygląda. Kompresor mały, sprawny, dziki, świetny. Zestaw naprawczy do kół, plus dodatkowo kilka linek zapasowych, jakby coś trzeba było nadciągnąć. Tam oczywiście są też łączniki do tych linek. Dwie apteczki. Jedna to jest taka typowo pierwszej pomocy, wypadkowa. Druga z lekarstwami takimi na podróż, przeciwprzeziębieniowymi, aspiryna, coś na boleści, na dolegliwości żołądkowe, na biegunkę i tak dalej, i tak dalej. Poncho przydaje się często. Jakieś worki, w których to wszystko jest pochowane, już poschły na szczęście, albo i tak troszkę, troszkę wody przepuściły. Zapasowe, zapasowy komplet rękawiczek, one są dość ciepłe, więc nawet jesienią się przydają. Sandały, klapki, buty do pływania, jak gdzieś wchodzę do rzeki albo do, na jakąś plażę kamienistą, to się przydają. Osłona na, osłony na rękawiczki do, na bardzo duży deszcz, osłony na buty. E, jeszcze jakieś tam dwa worki, jeszcze jedno poncho, ale to, to, to jest takie bardziej serwisowe, jak się trzeba położyć e, pod motocyklem. I przeciwdeszczówka. I to mi się mieści w kufrach bocznych, w jednym i w drugim. Dodatkowo w kufrze, nie w kufrze, tylko w tej torbie, tu jeżdżą przeciwdeszczówki na top case i na, i na cały motocykl. Cała płachta się mieści. Jest o tyle dobre, że jak jestem na przykład gdzieś pod namiotem, a zbliża się, zbliża się deszcz, to ubrania sobie kładę po prostu na motocyklu i to wszystko przykrywam, przykrywam tą e, płachtą przeciwdeszczową i, i jest to zabezpieczone. Albo jak gdzieś jadę na jakąś konferencję, gdzie na przykład dwa dni chodzę ubrany e, w stroju formalnym, to zawsze motocyklowe rzeczy można tutaj zostawić. Tutaj same ważne rzeczy oczywiście, dodatkowe paski, chusteczki zapasowe, kleje, przejściówki. To jeszcze wszystko muszę wysuszyć w sumie, bo to jest mokre. A tutaj są różnego rodzaju kleje typu Poxipol, tu jest taśma, silver tape. To jest takie podręczne, żeby jak najwcześniej, jak najszybciej to wyciągnąć, nawet w trasie. Jest jakaś linka, dwadzieścia metrów linki, worki na śmieci, płyn do mycia, szampon, e, nici I zestaw tutaj jest, zestaw ogniowy, tutaj są zapałki sztormowe plus podpałka i tak dalej, i tak dalej. Jest jeszcze tutaj narzędziówka, ale muszę kluczyk poszukać. A w narzędziówce zestaw kluczy, a zresztą pokażę wam, tylko muszę otworzyć. No i pierwszy raz narzędziówka nie przetrwała próby wody. Niestety wszystko jest mokre. Zestaw narzędzi, zaraz mnie czeka suszenie, ale są tu podstawowe klucze, trytytki i tak dalej, i tak dalej. Zawsze górny kufer służy do wożenia ciuchów, są przygotowane w jednej całości. Torba zawsze wchodzi. No i co, na baku torba z jakimiś tam duperelami, podstawowe rzeczy, jakiś tam scyzoryk, rzeczy do mycia, do mycia kasku podczas jazdy. No i to, i to w zasadzie tyle. Także może to się komuś przyda, a może nie. Ale jak mnie już ktoś zapyta, co wożę w kufrach, to już odpowiedź mam gotową. Pozdrawiam, hej.